Siemanko, z tej strony Argon, a to już jest siódmy odcinek z naszej serii Od Zera do Mastera. W poprzednim odcinku trafiliśmy legendę, ale sami sobie to obczajcie, dobra. Zapraszam was do poprzednich odcinków i zapraszam do oglądania. Na samym wstępie odbierzemy sobie 10 gemów i kupimy sobie te gianty. Bo jak widzieliście, a może nie zauważyliście, że mamy gianta w deku i lecimy z nim po siódmy level. Dobra. To jest mój deck, ale chyba zrobię tak. Chyba zrobię tak, że najpierw ulepszymy strzałki. To jest potrzebne. Dobra. Strzałki na szósty. Już jest lepiej. Co by tu wywalić? To już musimy wywalić. Za armię szkieletów. Może mini-pekę chyba. Na razie wywalimy. Na razie wywalimy mini-peka, a potem zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Bierzemy sobie tego free, darmo, no, tego free chesta. O, mamy nową kartę Royal Recruits. Dobra. To sobie, dobra, tu. I otworzymy sobie skrzynkę. No dobra. Night. Otworzymy sobie tą, żeby nie mieć tych takich skrzynek z mniejszych aren. To jeszcze sobie zobaczymy tą kartę. Dobra. Mam Royal Gianta i Mortal. Dobra. To jest mój deck. I nim właśnie zagram. Grałem sobie szybciej trochę tym Ice Wizardem i bardzo dobrze mi się nim gra. A nie byłem, tak szczerze mówiąc, nie byłem zadowolony z tej karty, że ją trafiłem, ale teraz już jest lepiej. O, no i Bakugan dał nam Gianta do requestu. Requestował nam Gianta. Zbliżamy się, żeby ulepszyć go na siódmy poziom. Dobra. Mamy Gold Rush. O, mamy Gold Rush, więc jest bardzo dobrze, bo jest, możemy zrobić dodatkowe pieniądze, coinsy, dobra. Zrobimy tak. I obijemy mu wieżę, dobra. Puścimy tu armię. A tamta, ta prawa strona bardzo została obita. Więc chyba będziemy szli z Giantem. Dobra, tu lewa strona też będzie obita. Dobra, czekajcie, zrobimy tak. Dobra, robimy tak. Już jest po Prince'ie. I Ice Wizard za nimi. Dobra, koło nich. Ale trafił w tego Ice Wizarda, dobra. Lecą Spear Gobliny.
I widzimy, jak ten Ice Wizard nam pomaga. Dobra, jest wieża. Hog Rider na drugą. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy i no, i wygraliśmy. Dzisiaj tak luźno zagramy sobie jeszcze z walkę pewnie. O, aż 32 pucharki dostaliśmy. Dobra. Dobra, mamy 1000 końców. No i otworzymy sobie Crown Chesta. Dobra, 720 końców, 4 gemy, 15 kanonów, 3 rokety, 23 miniony i 5 Walkirii. 5 Walkirii, dobra, to mi niepotrzebne ta Walkiria. No lecimy z kolejną walką. Trochę sobie nawbijamy tych pucharków. Ale jak szybciej mówiłem, to gram poza odcinkami. Jeśli chcecie następny odcinek z tej serii, 2 łapki. Jeśli chcecie live'a, 5 łapek. No i przechodzimy do rozgrywki. Dobra, tam idzie Giant i Ice Wizard. Tu puścimy tak. Tu puścimy jeszcze Hog Ridera. O Jezus, o Jezus, o Jezus, a nie załatwił. Załatwił mnie tymi barbarianami. Dobra. Poleci Witchka. Tu mi nie możesz więcej obijać. Dobra, no super. Dobra. Nie będę stawiał tego Wizarda, to jest bez sensu. Ale stracę na tym wieżę. Ale no, nie stracę, ale no. 102 HP na wieży to nic. Postawię Gianta, to on mi to skontruje. No już leci z Witchką na kolejną wieżę. Dobra, spróbuję coś zrobić, ale no. Czarno to widzę. Tu idzie z Witchką. Tu postawię Wizarda, który, dobra, no pff. Ale Wizard. Dobra, lecimy. Dobra, odpuściłem tę wieżę.
Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, on da pewnie Fireballa, Wizarda, coś. Dobra. Leci Hog Rider. Hog Rider leci, dobra, już. Mamy wieżę. Szybko, sprawnie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Kolejny Ice Wizard siądzie. Dobra, lecimy. Próbujemy. Jeszcze coś spróbujemy zdziałać. Dobra. Tu arrowki lecą. Tu leci Hog Rider z armią szkieletów. Dobra. Jeszcze to. Próbujemy coś zrobić, no ale on ma Walkirię i takie głupie karty wkurzające. O, ale teraz jeszcze zwaliłem to. Po całości to zwaliłem, bo nie miałem w ogóle jeszcze witchki. O Jezus. Nie ma dwóch wież. Czyli przegraliśmy. Jednym słowem. Na siódmej arenie przeciwnicy są już wymagający, więc jest coraz ciężej. No ale przegraliśmy. Niepotrzebnie dałem mu te dwie wieże. Mój błąd. Człowiek uczy się na błędach, no trudno, gramy dalej. Gra się na tym nie kończy. Dobra, kolejne 300 końców leci. Gramy dalej. To będzie ostatnia walka chyba na dzisiaj. No. To jest taki odcinek po prostu taki, no, na wbijanie, chociaż tych 40 pucharków, żeby wbić. No, każde pucharki się liczą. Jak na razie. Dobra. Leć. Dobra, dwa razy walnął. Dobra. Te bacy nic mi praktycznie, no nic mi, coś tam zrobią, ale jednak nic. Dobra, co ja robię? Nie wiem. Nie wiem, co ja robię. Dobra. Kolejnej bomby nie rzuci, ale kolejny raz daję sobie za mocno bić wieżę. No Jezus, on ma tego, on ma Lumberjacka jeszcze. I to wszystko teraz będzie jeszcze na rage'u, ale mnie kolejny typek mnie załatwia, nie? Ja nie wierzę w to. Nie możemy spaść na odcinku, dobra. Niech się ta wieża broni. Lecimy. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Lecimy. Eliksir zbieramy. No i kolejna jakaś głupia karta z jego strony. Dobra. Niszcz. Tam mamy wieżę. Czekajcie, zaraz wrócę. Tamta walka mi się nie nagrała do końca. Sorry. No, co mogę powiedzieć? To jest koniec odcinka. Zapraszam was do poprzednich odcinków. Do subskrypcji z dzwoneczkiem. No i cześć!